Cześć wszystkim! W tym filmie pokażę Wam parę pomysłów DIY na Halloween. Mam nadzieję, że Wam się spodobają, więc zostawiajcie łapeczki w górę oraz subskrypcję. Do tego DIY będziecie potrzebować czarnych kartek z bloku technicznego albo rysunkowego, ale zdecydowanie lepiej będzie, jak będą kartki właśnie twarde, czyli z bloku technicznego. Nożyczki oraz trzy rodzaje skrzydełek naszych nietoperzy. Pierwszą czynność, jaką musicie zrobić, to wziąć sobie czarną kartkę papieru i złożyć ją na pół. Następnym krokiem jest obrysowanie kontur szablonu. Tak się prezentują wszystkie nietoperze, od najmniejszych do największych i ostatnim krokiem, jaki będziemy musieli zrobić, to po prostu powycinać kawałki taśmy klejącej, no i poprzyklejać tam w dane miejsce, które będziecie chcieli, czyli ja na przykład nakleję na ścianę. W tym DIY pokażę Wam, jak z takich zwykłych kolorowych lampek zrobić lampki z duszkami, które będą bardziej halloweenowe niż takie, jak są teraz. Już Wam pokażę, co potrzebujecie, aby zrobić lampki z duszkami. Chusteczki, zwykłe do nosa, mulinę pomarańczową najlepiej i oczywiście czarny marker. Duszka robi się bardzo łatwo. Wystarczy wziąć połowę chusteczki i zakryć ją drugą chusteczką, następnie związać muliną i dorysować oczy. Ponieważ te lampki są wyciągane, to możecie po prostu ją tak jakby odkręcić i zamiast tego kółeczka włożyć naszego duszka. I oczywiście musicie pamiętać, żeby tutaj była dziura, żeby on mógł wejść w tą lampkę. O, właśnie w taki sposób. Więc tak się przedstawiają te lampeczki. Piszcie, czy Wam się podobają i czy byście wykorzystali ten pomysł. Pominęłam kroki, w których robiłam te babeczki i głównie chciałam Wam pokazać trzy pomysły na ozdobę tych babeczek na Halloween, więc za chwilę je zobaczycie.
W tym DIY będziemy ozdabiać nasze słoiki. I mam tutaj przygotowaną taką, nie wiem jak to nawet nazwać, taką śliską bibułę oraz bandaż i klej. Klej możecie mieć w sztyfcie, ale lepiej będzie, jak będziecie mieli ten taki lejący się, czyli klej szkolny w takiej dużej butelce. Tutaj gdzieś pojawi Wam się zdjęcie. No to przechodzimy do ozdabiania. No to najpierw bierzemy klej i smarujemy cały słoik. Już obkleiłam cały słoik, na razie musi przeschnąć, a za ten czas weźmiemy się za drugi. Ostatni DIY jest bardzo, bardzo podobny do tego, co robiliśmy ostatnio, niedawno, jeżeli chodzi o lampeczki, a mianowicie z tych lizaków stworzymy takie właśnie duszki, więc będziecie potrzebować dokładnie tych samych rzeczy, czyli chusteczek oraz muliny, no i nożyczek. Zbierzecie sobie lizaczka, obwijacie chusteczką i teraz zawiązujemy muliną. Może być też nitka, to już zależy od Was. Tak to wygląda i robię dla Was resztę, więc przychodzę, jak skończę. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Piszcie, który z pomysłów dla Was jest najlepszy. No i oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę oraz subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnym filmie i miłego Halloween.